Z gorącymi pozdrowieniami dla wszystkich ludzi kultury. Hej, tu zawonia!
To pierwszy KulturalnyHotChallenge, co wy na to?
My tu nadajemy z Ośrodka Kultury.
Choć może się wydawać, że widok jest ponury.
Że dzisiaj tu w kulturze są tylko wielkie dziury.
To my się nie dajemy.
Wykrzyczeć wam to chcemy. My ciągle tu jesteśmy i z wami być tu chcemy. Choć doskonale wiemy, że dzisiaj nie możemy.
To wszystko pokazuje, że inaczej się pracuje.
Ale się pracuje. Maseczki,
ale to już było.
Koncerty,
spotkania i inne zadania. To nam się marzy i w końcu się przydarzy. Na dzisiaj to już koniec, dajemy wam wyzwanie.
My sami nie wiemy, czy trudne to zadanie.
Pociągnij z nami temat.
Wywróćmy razem schemat.
Kultura nikuje. Mówimy jej dziękuję.
A teraz słuchajcie, do tekstów już siadajcie.
OKSiR Wisznia Mała,
G C K S Trzebnica, GOK w Milejowie.
OKiS Bierutów, Pozdrowienia dla wszystkich ludzi kultury.
Yo, yo!